Mikołaj Sokół, Sokolim Okiem, zapraszam Was na wycieczkę po stadionie futbolowym. I to oczywiście nie jest żart, bo tutaj w Miami tor wyścigowy wokół stadionu drużyny Miami Dolphins, a w tym sezonie padok, ta jego część, w której zespoły, kierowcy spędzają sporo czasu na naradach, na posiłkach, na spotkaniach z dziennikarzami. Tę część zlokalizowano właśnie pośrodku stadionu Miami Dolphins. Tak to się prezentuje tutaj dookoła boiska rozstawione domki dla każdego zespołu, także dla F jeden, dla F I A, dla firmy Pirelli. Tutaj można sobie chwilkę odsapnąć, jakieś tam ważne spotkania odbyć, zjeść coś na spokojnie. W zeszłym roku to było wszystko połączone. Te budyneczki malutkie wtedy dla zespołów mieściły się za garażami. Tam jest dość wąsko, bo mamy garaże i chwilkę później już zabudowania stadionu kawałek dalej, także tam było bardzo wąsko, bardzo ciasno, a też wiemy, jak wielu tutaj bardzo ważnych gości przez padok Formuły jeden się w zeszłym roku przewijało. W tym roku ma być oczywiście podobnie, no ale rozdzielono te padoki, trochę jak na torze Zandvoort w Holandii, tam też jest mało miejsca i takie, taki zabieg tam trzeba było zastosować, no ale tutaj sami przyznajcie, że to wszystko dość efektownie wygląda. Jest czwartek, więc tu oczywiście jeszcze jest dość pusto, mały ruch, no ale już widzimy przygotowania do różnego rodzaju aktywności związanych z amerykańskimi dyscyplinami sportu. Sporo takich wydarzeń podczas tego weekendu jest zaplanowanych. Tutaj bardzo ładnie na tej sztucznej trawie różne logotypy. Tutaj F jeden, tam Miami Dolphins, tej właśnie drużyny futbolowej, która tutaj swoje mecze rozgrywa. Tu już mamy jakieś siatki przygotowane, pewnie będą jakieś próby rzutów do, do celu. Kawałek dalej takie urządzenie treningowe do futbolu amerykańskiego. Kierowcy F jeden tutaj właśnie w czwartek mają się spotkać z graczami Miami Dolphins. To wszystko oczywiście zobaczycie w Viaplay. Podobnie jak cały ten wyścigowy weekend. Warto sobie sprawdzić dokładnie harmonogram, bo oczywiście przesunięcie czasowe mamy. Floryda, Polska, sześć godzin różnicy i troszkę nietypowe pory rozgrywania niektórych sesji, na przykład wyścig o dwudziestej pierwszej trzydzieści w niedzielny wieczór, także warto o tym pamiętać, żeby absolutnie tutaj niczego nie przegapić. Pogoda oczywiście dopisuje, świeci piękne słoneczko, no i mamy nadzieję, że jakościowo to widowisko na torze będzie ciekawsze, nie tylko od tego, co było tydzień temu w Baku, ale także od tego, co tutaj oglądaliśmy w Miami w zeszłym roku. Dość ostrożnie to wtedy wszystko wyglądało, chociaż sam tor momentami podstępny i kierowcy też nie ustrzegali się przeróżnych błędów. Teraz przede wszystkim wracamy do normalnego formatu weekendu, czyli trzy sesje treningowe, normalne kwalifikacje, normalny wyścig w niedzielę. No i po tym, co widzieliśmy w Baku, myślę, że to jest dobra odmiana. Oczywiście w Viaplay wysłuchacie opinii kierowców, opinii przedstawicieli zespołów na temat tego, jak ten format się sprawdził w wyścigu w Azerbejdżanie podczas tego weekendu pierwszego sprinterskiego według tych nowych zasad, które w tym roku jeszcze pięciokrotnie mają powrócić. No tutaj wszystko normalnie się odbywa, oczywiście poza całą tą wyjątkową otoczką. Spodziewamy się rzecz jasna bardzo wielu gości z różnych amerykańskich dyscyplin sportu, dużo takich wydarzeń. No i też oczywiście sami kierowcy chętnie tę atmosferę chłoną. Pamiętacie na pewno Lando Norris w zeszłym roku, kask pomalowany tak jak piłka do koszykówki.
Oczywiście piłki do futbolu amerykańskiego tutaj nie za bardzo, nie za bardzo można odwzorować, jeśli chodzi o kask. Tutaj chyba to aerodynamicznie by się do końca nie sprawdziło i też kwestia komfortu, więc w tym roku Lando Norris pomalował sobie kask tak jak piłkę plażową. Oczywiście Miami słynie także z przepięknych plaż, ale wybaczycie, my skupiamy się oczywiście na wyścigowej rywalizacji, więc na plażę raczej tutaj nie zawitamy, mimo że pogoda rzecz jasna kusi. Zawitamy za to oczywiście na ten futbolowy stadion i to wielokrotnie także na te wszystkie rozrywki związane z kierowcami, z podejmowaniem przez nich różnych prób zapoznania się z dyscypliną numer jeden tak naprawdę w Stanach, czyli z futbolem amerykańskim. Ale oczywiście gwóźdź programu to wydarzenia na torze, to treningi, sobotnie kwalifikacje, no i rzecz jasna niedzielny wyścig na torze, który potrafi jednak ukąsić, potrafi skłonić kierowców do błędu, więc jest na pewno sporym wyzwaniem, zwłaszcza że ta pogoda na Florydzie też nie rozpieszcza i tutaj zachowanie maksymalnej koncentracji przy takim upale na pewno też będzie nie lada wyzwaniem. To jeszcze na spokojnie rzućcie sobie okiem, jak to wszystko tutaj wygląda, jak wyglądają te domki, w których kierowcy spędzają trochę czasu, w którym zespoły mają szansę odetchnięcia, jeśli chodzi o pogodę. Można sobie tam coś zjeść, napić się czegoś chłodniejszego, no a później przejść sobie kawałek pod trybunami tego stadionu do tego jakby właściwego padoku, tam gdzie są garaże, tam gdzie jest aleja serwisowa i tam gdzie wszystko, co najważniejsze, się dzieje. Mam nadzieję, że tam też sobie zajrzymy, żebyście mogli tutaj też zobaczyć troszkę od kuchni, jak to wszystko wygląda. A tymczasem przypominam raz jeszcze, cały weekend na żywo na platformie Viaplay. Oglądajcie, śledźcie, trzymajcie kciuki za porządne wyścigowe emocje. Do zobaczenia, do usłyszenia.